Nowy model skórzanej torby od Vezze. Po prostu kawał pięknej skóry. Szukaliście dużej torby na co dzień, to akurat to. A jaka jakość wykonania? Piękna, pachnąca włoska skóra. Starannie wykonane szwy, długie rączki, złote okucie, odpinany pasek, stopki na dole. Metaliczne suwaki, ciemna, trwała podszewka. Metka skóra naturalna, made in Italy. Torba jest bardzo pojemna. Zmieści nie tylko A4, a nawet dużego laptopa. Dokładnie wymiary torebki podane w opisu. Na podróż, do pracy, na studia. Na razie mamy wszystkie kolory w minimalnej cenie z darmową wysyłką. Wszystkie szczegóły oraz jak zamówić znajdziesz w opisu. Polecam, dziewczyny, ten model z całego serca. Naprawdę fajny wybór.